Drodzy Państwo, mamy dziś ogromną przyjemność gościć w studio panią Małgorzatę Skrzypkowską, dyrektor artystyczną, założycielkę, choreograf zespołu Whispers, Szepty.
Witam serdecznie.
W zasadzie y, pełna nazwa zespołu to Centrum
Centrum Ekspresji Artystycznej Szepty, a oficjalnie Whispers Center for, for Artistic Expression.
Mhm. For Artistic Expression. Jesteśmy tutaj, drodzy Państwo, po to, żeby zaprosić Was na specjalny, wyjątkowy koncert stypendialny, który Whispers organizują od wielu, wielu, wielu lat. Ten koncert odbędzie się w sobotę, dwudziestego trzeciego marca tego roku w Prairie Center for the Arts w Schaumburgu. O piątej godzinie rozpoczynamy takie
Otwieramy drzwi o piątej godzinie.
małe przyjęcie, można coś zjeść, wypić kawę.
Tak, mamy kawę do sprzedaży i pączki, ciasta, a później zaczynamy koncert o godzinie szóstej.
Mhm. O szóstej godzinie koncert i będzie to wyjątkowy koncert. Ilu tancerzy weźmie udział w tym koncercie?
Trudno mi powiedzieć, nie policzyliśmy, ponieważ w koncercie występuje bardzo wiele grup, a na pewno ponad stu tancerzy, wszystkich razem, bo gościmy w tym roku grupy chińską, grupę meksykańską, grupę amerykańską, to jest taniec contemporary,
Dokładnie. Mhm. Wow. Mhm.
i również grupę ukraińską, jak również nasze grupy rodzime, czyli Whispers Center i grupa Hejnał z Polskiej Szkoły imienia Fryderyka Chopina.
Czyli będzie barwnie, będzie różnorodnie, będzie bardzo dynamicznie, będzie przepięknie, drodzy Państwo. I, i jest to impreza, na którą bardzo serdecznie zapraszam. Jeszcze raz dwudziestego trzeciego marca tego roku, sobota. Um, otwieramy drzwi o piątej, koncert rozpoczyna się o szóstej. Zapraszamy do Prairie Center for the Arts. Wszystkie informacje o tym, gdzie odbędzie się koncert i jak kupić bilety, znajdziecie Państwo w opisie pod naszą rozmową. A chciałem porozmawiać teraz przez chwilę o...
Dziękuję bardzo. Ale ja chciałam jeszcze dodać, że oprócz tancerzy mamy również wielu innych artystów.
Proszę.
To znaczy jest studio Music Studio by Eliza Idec, to są dzieci, młodzież i dorośli, którzy śpiewają, więc nie tylko tancerze występują, występują właśnie piosenkarze, dzieci, które pięknie śpiewają.
Mhm.
Mamy również pianistę, chłopca, który nam pięknie zagra. No i chciałabym również, żeby nie byli pominięci, <laughs> bo to bardzo ubarwnia nam koncert i piosenki, które prezentujemy w tym koncercie.
No oczywiście, że tak. Jaki... Oczywiście. Właśnie, jaki repertuar będzie?
No właśnie, piosenki, które prezentujemy w koncercie, zawsze wiążą się z tematem.
Mhm.
W tym roku nasz tytuł jest Jak diamenty na niebie, czyli Like Diamonds in the Sky.
Diamonds in the sky.
I z czym się te diamenty nam kojarzą? No jeżeli spoglądamy na niebo i widzimy tysiąc gwiazd, jeżeli każdy z nas ma kogoś, kogo po prostu już tutaj nie ma z nami na ziemi, to przypuszczam, że sobie wyobraża podobnie jak ja, że tam gdzieś wysoko na niebie świeci gwiazda, czyli ten nasz taki diament um, dla nas właśnie, że jest, że jesteśmy jakoś dalej połączeni, że to życie, ten kontakt tego życia naszego z tym życiem poza naszym wciąż istnieje.
Dokładnie tak. To, to bardzo piękne przesłanie i przesłanie, które idealnie wpisuje się w misję, idealnie wpisuje się w początek istnienia a Whispers. Chciałbym, żeby opowiedziała Pani tą historię, bo to tragiczna z jednej strony, z drugiej strony, no, nie wiem, nie wiem jakiego słowa użyć. Bo nie jest to piękna historia, ale wzruszająca bardzo historia i chciałbym, żeby ją Pani nam przybliżyła.
Mhm. Mhm. No właśnie myślę, że <clears throat> takie historie jak nasza zdarzają się niemalże każdego dnia i wielu ludzi nie wie, co może zrobić ze sobą, czy z tym tematem. Każdy przeżywa to inaczej, ale dla wielu, dla, może powiem tak, że dla dusz artystycznych często jest to tak jakby taki pokarm, który powoduje, że rodzą się w nas różne myśli, różne
Mhm. Wytwarza się taka energia, którą trzeba gdzieś spożytkować, prawda?
pomysły. Tak, tak właśnie, właśnie ta energia jest po prostu niesamowita, bo jest to po prostu nawał, nawał różnego rodzaju pomysłów, myśli, próba zrozumienia, czym jest sens życia.
Mhm.
No i po prostu myślę, że myślę, wiem, że dla mnie to było właśnie takim motorem, żeby dalej iść. To, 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 to jest taka moja droga. A co się wydarzyło? Nasza córka Monika, piętnastoletnia Monika, która od malutkiego dziecka tańczyła, zresztą ja również tańczyłam w zespołach od małego dziecka, więc wszystko to jakby wyssała z mlekiem matki. Tańczyła w zespole wraz z bratem, z drugim bratem, z siostrą przez wiele, wiele lat do ostatniego dnia. Kiedy w dwa tysiące ósmym roku w grudniu poszła na urodziny swojego chłopaka, w drodze powrotnej Została potrącona przez pijanego kierowcę. Młodzież po prostu, która była na urodziny, młodzież, z którą była Monika, była urodziny jej chłopaka, więc wydawało się, że jest w bezpiecznym miejscu.
Mhm.
Sami ją tam zawieźliśmy i sami ją mieliśmy odebrać. Natomiast niedaleko obok odbywała się troszkę inna impreza, bo młodzież zorganizowała ją bez wiedzy rodziców, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście lat młodzież i oni po prostu zdecydowali, że mogą sobie pić alkohol, bawili się i ta zabawa trwała, dopóki kolega jeden nie wstał i nie powiedział, że pojedzie odwieźć drugiego kolegę.
Mhm.
No i skończyło się to tragicznie, pomimo że młodzież próbowała powstrzymać go, zabrali mu klucze, ale niestety on je znalazł i jednak wsiadł do samochodu i pojechał odwieźć kolegę.
Mhm.
I w drodze powrotnej, bardzo się spiesząc, po prostu wjechał na grupę młodzieży, która <clears throat> przechodziła właśnie, była na pasach na ulicy, na tych żółtych, na tym żółtym, szerokim pasie.
Mhm.
No i niestety, mimo że miał dwie wolne linie do jazdy, nie, po prostu nie zauważył ich i Monika była pierwsza na jego, że tak powiem, tropie.
Monika i Nicole zapłaciły najwyższą cenę.
To znaczy Nicole to jest, um, <clears throat> to jest troszeczkę inna historia, ponieważ wiąże się z tym koncertem, um, dlatego, że poznałam jej mamę.
Mhm.
Um, Współpracując um, w organizacji przeciwko pijanym kierowcom i znalazłyśmy się obie w tym samym miejscu w danym czasie. Była to, było to spotkanie dla ofiar różnego rodzaju violent crime, czyli kryminalistów, czy no, jazda po pijanemu jest również kryminałem, jeżeli to jest przestępstwem kryminalnym, jeżeli się kogoś potrąci lub zabije.
Mhm. Przestępstwem kryminalnym. Mhm.
Natomiast mama Nicole i ja, po prostu nasze drogi się skrzyżowały w ten sposób, że na tym właśnie, na tej uroczystości poznałam ją i studio, które występowało, właśnie przedstawiło swoją historię. No Nicole wraz ze swoją tatą zginęła troszkę w inny sposób, bo tak, zginęła w samolocie ze swoim tatą.
O, czyli to był inny wypadek. Mhm.
Jednakże mama jej, pomimo że nie miała żadnego artystycznego doświadczenia, tylko dlatego, że jej córka tańczyła w studio tańca i uwielbiała taniec od dziecka, mamę to, że tak powiem, zmobilizowało do tego, że zostawiła swoją pracę, którą miała w sądzie i założyła studio tańca i również promuje taniec z aniołami, jak to nazywa. Jej studio nazywa się Shine Bright.
Mhm. Wow.
To, to, o czym Pani wspomniała wcześniej, że tego typu wydarzenia no, powodują właśnie, że, że trzeba jakoś sobie z nimi poradzić. Tą, tą energię, te emocje muszą znaleźć gdzieś swoje ujście. I w Pani przypadku e, tym ujściem, tym efektem e, było piękne dzieło, jakim jest, jakim jest zespół Whispers.
Mhm.
A proszę powiedzieć o, o genezie nazwy. Dlaczego akurat taka, a nie inna nazwa tego zespołu?
Dlaczego szepty? Ponieważ Monika narysowała takie zdjęcie, które ja znalazłam już po jej śmierci.
Mhm.
Była to dziewczynka z motylkiem na czole. Bardzo często właśnie widząc motyle kojarzyłam sobie to z jakąś wiadomością od niej. I w momencie, kiedy znalazłam to zdjęcie, takie odebrałam, że ten motyl ma coś do powiedzenia i coś szepcze tej dziewczynie, nawet jeżeli ona nic nie mówi, więc przekazuje nam jakąś wiadomość taką ulotną. I wydawało mi się, że to byłaby piękna nazwa dla grupy, która miała kontynuować w pewnym sensie um, to, taką ideę właśnie um, dawania czegoś od siebie um, społecznie, ponieważ um, z naszym istnieniem zespołu później wiąże się również istnienie Fundacji Stypendialnej Pamięci Moniki, która właśnie daje, która daje stypendia studentom
Te stypendia są przyznawane od, od ilu lat?
w imieniu Moniki. Stypendia są dla uczniów, którzy kończą szkoły high schools i wybierają się na studia wyższe.
Mhm.
Więc fundujemy tysiąc dolarów, takie stypendium dla ucznia z rodzimej szkoły Moniki, John Hersey High School.
Mhm.
A drugie stypendium, ponieważ Monika była Polką, więc bardzo kochała swoją, swoje dziedzictwo i taniec um, jest przyznawany uczniowi pochodzenia polskiego, obojętnie z jakiego high school.
Mhm.
Więc czasami się zdarza, że uczeń z Hersey High School jest polskiego pochodzenia i też udaje mu się takie stypendium dostać.
Świetnie.
Ale również y, ja współpracuję ze szkołą Fryderyka Chopina, tam co roku maturzyści uczą się poloneza. Szkoła ma taką piękną tradycję, że robi taką uroczystą graduację i tam uczniowie tańczą poloneza, więc w nagrodę za to, że uczniowie poświęcają swój ekstra czas i zdecydują się zatańczyć tego poloneza i przychodzą na próby, również Monika, Moniki Scholarship są dla nich dawane. Bo to są troszeczkę innego rodzaju, każdego roku jest inna suma w zależności od tego, ile pieniążków mamy uzbieranych.
Mhm.
Środki na te stypendia, drodzy Państwo, są zbierane właśnie podczas tego koncertu. Więc e, chyba można powiedzieć, że sto procent zysków, sto procent przychodu z tego koncertu zostaje przeznaczonych właśnie na wsparcie tego stypendium. Te pieniądze wracają później do, do polonijnej społeczności i, i pomagają w edukacji ludzi, którzy no, są na początku swojej drogi życiowej.
Tak, ale również wiąże się z tym edukacja, bo ta wiadomość, to uświadamianie młodym ludziom ważności tego, jakie decyzje podejmują i jakie tego mogą być konsekwencje, jest naprawdę bardzo ważne, bo bardzo często młodzież sobie nie zdaje sprawy, jak poważne te konsekwencje są.
Mhm.
No, nawet jeżeli chodzi o sam proces kryminalny, często sobie młodzi ludzie nie zdają sprawy, że, że coś takiego jest przestępstwem kryminalnym i konsekwencje są surowe, ponieważ grozi kara więzienia.
Tak. A, a te rzeczy zdarzają się niestety nader często. I, i zdarzają się no niestety młodym, niedoświadczonym kierowcom, którzy um, no, zdecydowanie nie powinni ryzykować. Już nie mówię o tym, że nie powinni pić alkoholu, ale nie powinni, no, powinni zwracać uwagę na wszystko, co robią za kółkiem, co robią kiedy, kiedy prowadzą samochód. Um,
Oczywiście i to jest bardzo ważne. Ja bardzo często przemawiałam w szkołach high school przez pierwszych wiele, wiele lat do uczniów, opowiadając im, co wydarzyło się w historii Moniki, ponieważ no, historia Moniki bardzo była przemawiająca, zwłaszcza dla młodzieży z high school, bo nie tylko to był pijany kierowca, który zabił Monikę, ale był to również uczeń z tej samej szkoły.
mhm.
Był to osiemnastoletni, w zasadzie w momencie, w grudniu jeszcze nie miał osiemnastu lat, miał niespełna osiemnaście lat i chodził do tej samej szkoły.
Mhm.
Nie znali się z Moniką, no ale um, tak jak mówię młodzieży, każdy z was, wydaje się, że nigdy mi się to nie zdarzy, to nie ja, ja jestem okej, ja, tak, mnie to nie dotyczy, ale zawsze im powtarzam, że każdy z was może być Moniką i każdy z was może być Kevinem, jeżeli podejmiecie, podejmiecie decyzję, która zaważy na tym.
Mnie to nie dotyczy, prawda? Kiedy podjęła Pani decyzję o założeniu Whispers?
Och, już nie pamiętam, jak to dawno było. dziesięć lat temu w zasadzie.
dziesięć lat temu.
dziesięć lat temu, bo w tym roku mamy dziesięciolecie.
Wow, pięknie. A
Więc będziemy prawdopodobnie zapraszać na, nasz dziesięć, na nasze dziesięciolecie, tak, pod koniec tego roku.
na jubileusz. Aha. I jak wygląda ewolucja grupy? Czy, czy, czy grupa się rozrasta? Ilu jest tancerzy? Ile grup w tej chwili tańczy?
No mamy trzy grupy, to są najmłodsze maluszki i takie pośrednie dzieci, no i młodzież dorosłą.
Mhm.
I ich zespół się oczywiście pięknie rozwijał, dopóki nie uderzyła w nas pandemia.
Pandemia, no właśnie.
No i ubyło nam, ubyło nam sporo dzieci, więc teraz się staramy tak jakby odbudowywać, chyba tak jak każdy inny zespół, bo widać to na koncertach.
Mhm. A, no i, i, i szepty również widać na różnych koncertach. W zeszły weekend w przepiękny sposób zaprezentowaliście się na, na koncercie zespołów pieśni i tańca, które wspiera P N A.
Mhm.
A pojawiacie się też no, przy okazji różnych polonijnych imprez. A, i dzieciaki prezentują się naprawdę doskonale. A kim są w tej chwili tancerze Szeptów?
No dziękuję bardzo. Uczniowie z różnych szkół pochodzą,
Z różnych szkół. W jakim wieku są to ludzie?
no grupa taka najmłodsza od trzy i pół roku już mam, najmłodsza nasza tancerka ma trzy i pół roku, zrobiła furorę na koncercie P N A.
Mhm. Naprawdę tak szybko można zacząć? Wow. Domyślam się.
<laughs> Ale no młodzież dorosła, wiek nieograniczony. Jeżeli potrzeba, to przychodzą nasi seniorzy, że tak powiem, jeszcze wesprzeć zespół.
No i zgaduję, że rodzice też są bardzo mocno zaangażowani.
Rodzice są zaangażowani, oczywiście pomagają i przy strojach, i przy organizacji, no ale przede wszystkim nie wspomnieliśmy pani Ewa Tyrawa, która jest dyrektorem administracyjnym naszej grupy, no to ona w, w latach, kiedy ja funkcjonowałam tylko artystycznie i tylko mogłam myśleć poprzez muzykę i taniec, ona właśnie była tą kierownicą, <laughs> która kierowała, tak, kręgosłupem, która, która kierowała, zresztą do tej pory bardzo wiele y, zawdzięczam jej um, i pomysłów, i organizacyjnych imprez, które stworzyliśmy, które tak naprawdę bez niej by się nie odbyły, jak również te koncerty, które robimy y, corocznie, no jest ona częścią nieod-, nieodzowną i niezastąpioną prawie że.
Właśnie. Tym kręgosłupem, prawda? Mhm. Świetnie. Tak, i takie osoby są niesamowicie potrzebne.
Mhm.
A w zespole pracuje się zawsze, zawsze lepiej. Whispers to zespół pieśni i tańca.
Tak, jesteśmy polskim zespołem artystycznym, zespołem pieśni i tańca.
Aha.
Tam, gdzie możemy tańce regionalne wprowadzać.
Czyli to w repertuarze Whispers też jest.
Tak, oczywiście, tańczymy, tańczymy jak najbardziej i przeróżne regiony, bo i kaszubskie, i krakowskie, i łowicki region, ale również tańce narodowe polskie, Mazur, Polonez.
Mhm.
Um.
No tutaj są również piękne zdjęcia tańca nowoczesnego.
Tak, z tym, że to jest właśnie Shine Bright Studio, to zdjęcie jest, które będzie nas wspomagać i oni oczywiście z powodu Nicole będą zaszczyceni ją reprezentować w pewnym sensie.
O, rozumiem. Mhm. Świetnie.
Już tak od paru lat staramy się prezentować nie tylko Monikę, ale właśnie inne osoby, które albo zginęły w taki sam sposób, albo rodzina utraciła tą osobę i w zeszłym razem mieliśmy o Katrionie, która zginęła bardzo, bardzo niedawno, bo w zeszłym roku ona zginęła z całą rodziną, a z całą rodziną Dobosz. To była bardzo głośna historia.
Pamiętam tę sytuację.
Ale ponieważ ona była polską dziewczynką i była tak na boku tej całej wiadomości, bardzo chcieliśmy ją, no, pokazać ją na tym koncercie, bo ona również była tancerką, tylko tańczyła breakdance.
Wow.
Więc są, jesteśmy bliżej siebie niż nam się wydaje nierzadko. Jesteśmy wszyscy, że tak powiem, połączeni w jakiś sposób, prawda? Um,
Bo tutaj chodzi o to chyba, żeby, żeby znaleźć cel, żeby znaleźć, odnaleźć się w tej arcytrudnej sytuacji i postarać się zwrócić ludziom uwagę na, na, na konkretne problemy, które powodują do tych sytuacji i pozostawić coś dobrego, żeby zrobić coś dobrego w imię tych osób, które zupełnie niewinnie straciły życie.
absolutnie, absolutnie. I warto jest po prostu tą pamięć mieć na uwadze, bo często się mówi, no jak ktoś jest chory, no to się dla niego zbiera pieniążki, ale jeżeli ktoś już nie żyje, już nic nie możemy dla niego zrobić.
Mhm.
Ja się nie zgadzam.
No właśnie.
Absolutnie, zawsze możemy coś jeszcze zrobić dla ich pamięci i po prostu ich życie coś znaczyło i może czegoś nauczyć innych. Ich życie, ich śmierć może nauczyć innych.
Świetnym tego przykładem jest Centrum Ekspresji Artystycznej a Whispers, Szepty, a centrum, a, które od dziesięciu lat a, prowadzi nasz dzisiejszy gość, pani Małgorzata Skrzypkowska, dyrektor artystyczna i choreograf tego zespołu. Drodzy Państwo, jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszamy na, na naprawdę wyjątkowy, przepiękny koncert dwudziestego trzeciego marca tego roku w Prairie Center for the Arts. Szukacie Państwo tego plakatu, znajdziecie go wszędzie na Facebooku, znajdziecie go również w Dzienniku Związkowym. W opisie pod naszą rozmową są informacje, gdzie można zakupić bilety. Pojawcie się tam, zostawcie swoją malutką cegiełkę w tym pięknym dziele, które, które pani Małgosia prowadzi, właśnie ku pamięci Moniki. I oby takiej sytuacji było jak najmniej. Dzięki między innymi pani pracy.
Absolutnie, absolutnie. Chcemy oszczędzić innym życie przez to, że tą wieść posyłamy dalej i edukujemy młodzież.
Dziękujemy bardzo. Drodzy Państwo, pani Małgorzata Skrzypkowska z Centrum Ekspresji Artystycznej Whispers, Szepty, była naszym dzisiejszym gościem. Pani Małgorzato, dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję serdecznie i zapraszamy.
Zapraszamy na koncert.